Cześć, witam Cię po raz kolejny. To jest 89., piąta część. Dzisiaj jest sobota, 4 czerwca. Tamte wcześniej nagrałem, a dzisiaj chciałem dokończyć. Dzisiaj jeszcze będę publikował tą część czwartą, a ta jest piąta, co będę nagrywał. Przypomnę, że pierwsza część to była przekaz 1178 i to są orędzia żywego płomienia. I to jest, pierwsze to było z 3 maja ubiegłego tego roku, 2022 roku, z godziny 13 z Białej Podlaskiej. To był 1178 i to było orędzie Matki Bożej do żywego płomienia. Następny odcinek to był przekaz <clears throat> z 1179 Stok Polski 7 maja 2022 roku od godziny 18:32. Trzeci był przekaz z 1180 <clears throat> z Łagów koło Zwolenia 18 maja 2022 roku o godzinie 6:32 Duch Święty. To był przekaz następny do żywego płomienia. Następny przekaz był z Warszawa Jelonki 25 maja 2022 rok o godzinie 19:07 1181 i tu mówił Pan Jezus, Jezus Chrystus. I dzisiaj kończąc te orędzia, ten odcinek, to chciałem ostatnie orędzie, to jest piąte i to są Warszawa Jelonki i to orędzie mówi <clears throat> z 26 maja 2022 roku o godzinie 10:13, przekaz 1182 i to mówi Bóg Ojciec. Wszystkie te orędzia <clears throat> po prostu przedstawiam Ci jako, no tutaj bez komentarza, bez niczego, to są bardzo ważne orędzia. Dzisiaj no to jest wojna, jest tam na świecie tego zamętu bardzo dużo. Jest ogromnie dużo różnych przepowiedni, prognoz dotyczących różnych zdarzeń w nas wszystkich, przyszłości. Ludzie wiele się interesują na temat przyszłości, chcieliby wiedzieć różne rzeczy. Te orędzia, no to ja ich po prostu publikuję, przeczytałem, to nie są moje, to jest do żywego płomienia. I w wszystkich tych odcinkach mówię, że ten żywy płomień to jesteś ty, ja, to jest każdy człowiek, bo to Bóg mówi do swoich dzieci. I od pierwszego odcinka moich nagrań mówię, że my jesteśmy bytami duchowymi, nie jesteśmy żadnym ciałem. Mieszkamy tylko w ciele, to ciało nam służy do noszenia duszy i ducha. I któregoś dnia tam czytałem w ostatnim orędziu Boga Ojca, który mówi, czym jest śmierć. Jest to brama, gdzie ciało zostaje, a duch idzie tam, gdzie zasłużył.
W tym orędziu 1182 to jest zakończenie tego ostatniego miesiąca i to ja w tych swoich filmikach w opisie jest tam ta strona i tam trzeba kliknąć na dzisiaj sprawdzałem, to są orędzia. Orędzia i wyjdą wszystkie, 2022, trzeba puknąć tam paluszkiem, tym ikonką i w dół zejść suwaczkiem i to będą te ostatnie <clears throat> orędzia. I ostatnie będzie dokładnie to, co teraz będę czytał. <clears throat> Bóg Ojciec. Jam jest, który jest. Bóg Ojciec. Pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym. Nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść manieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Taki nagrałem odcinek Śmierć dziadka Jabeza i nagrałem go, nie pamiętam, to już sporo czasu temu. I tam jest taki tekst, jak ten dziadek umiera, Jabeza, Jezus mówi: synu mojego ojca, idź w spokoju. Do każdego z nas tak mówi Bóg, bo jesteśmy Jego dziećmi. Tak bardzo mocno was kocham, tak bardzo mocno spragniony jestem waszej czystej, świętej miłości, lecz kto mi ją da bezinteresownie? I więcej dacie dla mnie dobrowolnie od siebie, tym więcej ja wam dam od siebie. Postaraj się, człowiecze, nie przywoływać do swoich myśli zła. Nie myśl o nim, nie rozważaj go, bo przez to przywołujesz do siebie demony, które z chęcią tworzą w twojej głowie zmodyfikowaną, a tym samym demoniczną retrospekcję. Zauważ, że to, co było w twoim życiu, ponownie się nie wydarzy. To już któryś raz z kolei, jak czytam te orędzia, to Pan Bóg mówi o tym samym, w tym samym tekście, że przywołujemy demona naszymi wyobrażeniami złymi, przywołując to, co było. I to się dzieje rzeczywiście, na własnej skórze zauważam, jak demon potrafi uderzać, no niestety, ale przez myśli i to tak odwołując się do przeszłości. Zawsze i wciąż mi ufajcie, bo wart jestem waszego zaufania. Nigdy niczym się nie zniechęcajcie, choć ruszyła na was horda demonów. Żaden demon nic wam nie uczyni bez mojego pozwolenia i waszej zgody. Waszym pozwoleniem na działanie was, demona, jest wasza zgoda na grzech i jego skutki. To wy sami stoicie na straży praworządności i przestrzegania Bożego prawa dekalogu.
Do tej pory, dopóki stoicie za Bogiem, do tej pory nie grzeszycie, nie łamiecie Bożego prawa dekalogu. Ilokroć grzeszycie, upadacie, to łamiecie Boże prawo dekalogu. To wy. Wasza wolna wola decydujecie o wszystkim. O tym, za kim pójdziecie. Dlatego chcę, abyście oddawali się Trójcy Świętej z całą swoją wolną wolą przez Niepokalaną. Tylko w ten sposób zabezpieczycie się przed niechcianymi skutkami swoich upadków. To Boża wola po waszym oddaniu się trzyma was w ryzach, nie pozwala wam upaść poniżej pewnego poziomu. Każdy, nawet najmniejszy grzech stwarza barierę niepozwalającą na działanie w was łasce Bożej. Im upadek jest większy, głębszy, tym mocniej tamuje do was przepływ łaski Bożej. Jedynie każdy ciężki grzech popełniany z premedytacją i w pełnej świadomości zamyka wam drogę do zbawienia. Człowiek nie zawsze odczuwa fakt popełniania grzechu. Staje się to tylko wtedy, jak sumienie jego jest przeciążone grzechami. By grzech popełnić, musi być wyrażona nań wasza zgoda woli. Na jego popełnianie w pełni świadomości, grzesząc nieświadomie, znika przyczyna, która zrywa kontakt z Bogiem. Grzech nieświadomy nadal jest grzechem w oczach świętej Bożej sprawiedliwości i musi być odpowiednio odpokutowany. Jak nie na ziemi za życia, to po śmierci w czyśćcu. Pokutę na ziemi sami sobie dobrowolnie narzucacie. Ta jest lżejsza i może być rozłożona w czasie. Pokuta w czyśćcu jest nieporównywalnie mocniejsza, silniejsza, o wiele bardziej boleśniejsza, bardzo dotkliwa i dojmująca. Mała lub niska świadomość dokonywanego zła znacznie obniża odpowiedzialność za jego dokonanie. Innym kryterium jest zgoda woli na dokonywany grzech. Jeżeli wasza wola zgadza się na grzech, który popełniacie, wówczas obciążenie jest pełne. Ten warunek musi zaistnieć, by być spełniony, aby pozostało przewinienie grzechowe. Brak waszej zgody niweluje samo powstanie grzechu. Lecz święta Boża sprawiedliwość liczy nawet te grzechy, które są czynione poza waszą świadomością i zgodą. One także muszą być odpowiednio, lecz o wiele lżej odpokutowane. Nic nieczystego, grzesznego nie wejdzie do nieba.
Ostatnim warunkiem branym pod uwagę jest materia grzechu. Ludzkość otrzymała ode mnie dekalog, a w jego prawie funkcjonuje na co dzień każdy człowiek. Czym jest materia grzechu? To stopniowanie grzechu, to jego klasyfikacja. To ten warunek stopniuje sam grzech. Bo czym innym jest grzech o małej szkodliwości, a czym innym grzech o wielkiej szkodliwości. Najlepszym przykładem niech będzie tu kradzież 100 złotych. Jeżeli ta kwota będzie ukradziona człowiekowi bogatemu, ten nie odczuje za bardzo zniknięcia tej kwoty. To stanowi niewielki uszczerbek. Materia grzechu jest niewielka. Ta sama kwota ukradziona ubogiemu sprawia, że strata jest bardzo dotkliwa. A materia grzechu przez to staje się wielka. Podobne wartościowanie można użyć do innych grzechów, do innych działań. Rodzaj materii grzechu i jego różnorodność zmienia wartość obciążenia. Sam sąd jest różny dla każdego człowieka. Człowiek jako taki osądza niedoskonale, źle, często niezgodnie z faktami, nie zna wszystkich faktów. Nie do każdego ma dostęp. Żaden człowiek nie jest w stanie dobrze osądzić samego siebie. Zazwyczaj sąd ten jest głęboko niesprawiedliwy. Człowiek może nie znać wszystkich faktów, realiów, przez to jest sądem niedokładnym, nie do końca sprawiedliwym. Inaczej przedstawia się osąd anioła. Każdy anioł ma o wiele pełniejsze rozeznanie, bo ma dogłębniejsze poznanie wszystkiego. Każdy z nich wie wszystko o tym, co istnieje, o tym, co zostało stworzone, tylko to może osądzać. Anioł wie o wiele więcej od człowieka o wszelkich konsekwencjach każdego czynu lub decyzji z tego, co jest stworzone, z tego, co istnieje. Każdy anioł może oprzeć się na Bogu i Jego wiedzy o wiele pełniej i dogłębniej niż czyni to każdy człowiek. Najdokładniej, w pełny sposób, co wynika z samej natury, osądza Trójca Święta. Tylko Trójca Święta zna każdy aspekt, wszystkie realia, zarówno te, które istnieją, jak i te, które dopiero istnieć będą. Trójca Święta zna każdą ewentualność, każdą opcję, każdej decyzji, zanim coś się wydarzy. Tylko Trójca Święta dysponuje Bożymi przymiotami. To one określają i konfigurują Trójcę Świętą. Najlepsze sądy i opinie, najbardziej sprawiedliwe, wydaje Święta Boża Sprawiedliwość. Wszelkie Boże przymioty nie funkcjonują oddzielnie, lecz łącznie, razem.
Trójca Święta wie wszystko o wszystkim, zanim zaistnieje lub się wydarzy. W swojej wielkości i świętości Trójca Święta dzieli się sobą z tymi, których stworzyła. Największy, najpełniejszy dostęp do Boga w Trójcy Świętej jedynego ma Maryja. Ona z woli Bożej zyskała to wszystko, co jest możliwe. Trójca Święta włożyła w jej ręce pełnię władzy i decyzji. Maryja doskonale wie, jak bardzo cenna jest każda dusza ludzka. Zabiega o każdego człowieka, o każdą duszę, tak jak może i zdoła. Do tej pory uratowała wieczność wielu miliardom ludzi. To dzięki niej nie poszli na wieczne męki do piekła. Dzięki Matce Bożej. Szatan, upadły anioł, uwija się przy każdym człowieku tak jak może i zdoła. Ale to wy sami dajecie mu do siebie dość swobodny dostęp. Większość ludzi żyje jak w amoku. Nie kontroluje sama siebie, ulegając temu, co podpowiadają demony. Tam wyżej czytałem, że Mama Maryja to najwięcej z tego wszystkiego, najwięcej dusz uratowała. Dlatego szatan tak Matkę Bożą atakuje. Jej autorytet. Podważa wszystko, różaniec, maryjność. To szatan, to jest aż do bólu. Te wszystkie kościoły odłączone, co tam uciekły, protestanckie, odrzucają maryjność jako matkę Jezusa i matkę innych. To wszystko bzdury, kalumnie. I to wszystko to ma na celu szatan, bo ona go po prostu rozjeżdża jak chce. <clears throat> W niedługim czasie masoneria będzie wcielała swoje plany w życie całej ludzkości. Do tej pory przygotowali kilka zestawów pandemii. Opanowali prawie wszystkie liczące się środki masowego przekazu. Przez to kierują ludźmi tak, jak chcą, tak jak wymyślają. Czas się wypełnia, a ludzie szatana, masoneria i iluminaci tak wszystkim kierują, aby jak najwięcej osób oddać w szpony upadłego anioła. Ci ludzie czynią wiele wysiłków przez czas swojego istnienia. Przy pomocy Ojca Kłamstwa opanowali rządy krajów, najważniejsze instytucje świata, najważniejsze religie, w tym weszli w struktury Kościoła Świętego. Do tego faktu i czasu przygotowywali się prawie od początku swego istnienia. Demony nie zdradzały im swoich wszystkich planów, zamiarów. Działali planowo i metodycznie. Przez swoje działanie zwiedli wielką liczbę ludzi, którzy są jak w amoku, ogłupieni hipnozą i znieczuleniem demona.
Przez liczne lata w laboratoriach przygotowywali wiele wirusów i bakterii, nim będą zarażać miliardy ludzi na całej ziemi, aby skutecznie uśmiercić jak największą ich liczbę. Przez pozór dbania o zdrowie człowieka, zniewalając kogo się da, sterując ludzkimi zachowaniami, a ci bezkrytycznie wykonają wszelkie zarządzenia. Ci, co rządzą Polską i Kościołem, otrzymali jasne wytyczne od syna zatracenia, Antychrysta. Teraz przez liczne narody i podjęte decyzje tak będą układać wszelkie decyzje wykonawcze, aby jak najbardziej ogłupić ludzi, usunąć niewygodnych ze stanowisk, umieścić na stanowiskach swoich podległych sobie ludzi. Syn zatracenia, Antychryst, żąda, aby została za wszelką cenę zlikwidowana wiara w Polsce, bo wiara i wierność Bogu przez ludzi wiary są dla tego człowieka poważną przeszkodą w realizacji celów Lucyfera i jego aniołów. Ja chcę, abyście się ocknęli, stawili czynny opór. Chcę licznych waszych modlitw, postów i ofiar, zwłaszcza tych, którzy jeszcze tego nie czynili. Wasz trud i wysiłek mogą uratować od piekła miliony istnień. Modlitwa i post mogą zablokować plany i działania szatana w Polsce, także działającego na polski episkopat. Trójca Święta i Maryja tak bardzo na was, Polaków, liczą, bo inne kraje, inne narody coraz bardziej i bardziej zamykają się na działanie Boga, jednocześnie otwierając swoje serce na oścież na wszelkie działanie demonów. Popatrzcie uczciwie, że demony i ci, którzy z nimi trzymają, są na straconej na wieki pozycji. Zastanówcie się za tym, czy warto trzymać z przegranymi. Popatrzcie uczciwie, że demony i ci, którzy z nimi trzymają, są na straconej na wieki pozycji. Zastanówcie się zatem, czy warto trzymać z przegranymi. W tych ostatnich odcinkach, czterech, tam jest w jednym miejscu, kiedy Bóg Ojciec mówi, co to jest piekło, co to jest niebo. I mówi cały czas o tych naszych wyborach. Żywy płomieniu, <clears throat> zamierzam się tobą <clears throat> <clears throat> Żywy płomieniu, zamierzam się Tobą posługiwać takim, jakim jesteś. Masz wiele wad i ułomności, ale jesteś gotowy do realizacji wszelkich moich planów. Niebawem usłyszysz wiele informacji od kapłanów i biskupów, wówczas weryfikuj wszelkie swoje plany, by pchnąć naprzód te, które ja chcę i pragnę. Pojawią się ludzie, którzy pomogą Ci w wielu kwestiach i problemach. Ty mi tylko zaufaj i daj się prowadzić, to wystarczy. Prowadzę Cię niełatwą drogą, a Ty czasem potykasz się o własną głupotę i nieporadność. Nie daję Ci za wiele darów na raz. Muszę Ci je dawkować w niewielkich ilościach, bo inaczej szatan Cię porwie, wyrwie Cię z moich rąk. A ja tego nie chcę. Uważnie słuchaj moich poleceń i pouczeń oraz rozkazów. Nie martw się o siebie, o swoją przyszłość. Ty realizuj wszystko to, co polecę, a to wystarczy. Synu, bądź zawsze uważny i rozważny, o wiele bardziej ostrożny niż zwykle. Czuwaj o wiele bardziej nad samym sobą, a zwłaszcza co czynisz i ku czemu twoje własne postępowanie zmierza. Niestety także u ciebie brak nieustannej czujności, brak odpowiedniego czuwania pozwala do ciebie zbliżyć się demonom. A wówczas masz tylko krok do jakiegoś grzechu, upadku. Skup się na bieżącym wykonywaniu myśli i woli Bożej. Resztę zostaw w mojej trosce, mojemu działaniu. Troskę o byt i wszelkie planowanie pozostaw w rękach Trójcy Świętej i Maryi. Nieustannie dbaj o czystość duszy. Niczym się nie załamuj. Nie daj się podejść żadnemu demonowi. Trwaj wiernie przy woli Bożej. Pozwól sobą dalej kierować tak, jak ja chcę i pragnę. Zauważ, że demony cię nienawidzą i cieszą się jak wściekłe z każdego twojego potknięcia i upadku. Nie obawiaj się ich, ale nie dawaj im dobrowolnie żadnej pożywki. Chcę, abyś nieustannie realizował wolę Bożą taką, jaką ona jest. Ubogacaj się duchowo dobrą lekturą, znajdź na to czas, bo to cię duchowo rozwija i ubogaca. Korzystaj z jedności z Bogiem. Dbaj o nieustanną czystość swej duszy i ducha, bo chcę nieustannie się Tobą posługiwać, więc nigdy nie stawiaj mi jakichkolwiek oporów. Za wszelką cenę unikaj bezczynności, bezruchu, bo to znacznie obniża Twoją kondycję fizyczną, a także duchową. Ufaj mi we wszystkim, pozwól Trójcy Świętej na każde działanie, a dość szybko doczekasz się pozytywnych rezultatów. Ufaj mi bezgranicznie, a ja będę Ci błogosławił z mojego świętego serca. Zawsze zawierzaj mi wszystko do końca. Kochaj mnie jak najmocniej jesteś w stanie, a ja Ci za to będę nieustannie błogosławił.
Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie mocno i pragnę od was waszej całej, lecz czystej, świętej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania. To od ciebie, człowiecze, i od podjętych przez ciebie decyzji zależy, jaki będzie dalszy los twój. Idąc samowolę, nie dyscyplinując się w niczym, wpadasz w sidła szatana. On was oszukuje, okłamuje, zależy mu tylko na wciągnięciu was na autostradę wiodącą do przepaści, piekielnej czeluści. Już teraz zechciejcie się wyciszyć, oddalić od siebie każdą złą, niepotrzebną myśl. Nauczcie się postu, milczenia, milczenia ust, milczenia myśli. Nie będzie wam łatwo, zwłaszcza ludziom roztrzepanym, nieuporządkowanym, gadułom. To, co mają nieustannie rozbiegane myśli, a usta mówią prawie bez przerwy. To będzie problem, bo ja to znam. Ja chcę od was waszych licznych modlitw, postów, ofiar, a to wszystko oddawajcie do dyspozycji Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Potrzeba wiele waszego trudu i wysiłku, aby wyrwać z serca kapłanów wszystkich szczebli ze szponów demona. Nie jest to łatwa walka, ale konieczna. Już teraz znacznie ważą się losy Polski i Polaków. Lecz to wy musicie podjąć swoją niezależną decyzję. Ja z utęsknieniem czekam na was i na podjętą przez was decyzję, jaką więc zechcecie podjąć. Czekam i tęsknię za wami. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulę do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym, słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca. Nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom. Nie zniechęcajcie się jakimkolwiek trudnościami. <clears throat> Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkich kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to doceniacie? Czy to docenicie kiedykolwiek? Kiedy? Bóg Ojciec. To jest ostatnie orędzie z tych pięciu, które no po prostu przeczytałem na tym moim kanaliku. To był przekaz 1182 z Warszawy, Jelonki, 26 maja 2022 roku.
W tych orędziach jest praktycznie wszystko, jeżeli chodzi, jak się dobrze to skupić na każdych tekstach, co powinien robić każdy wierzący człowiek. Ja mówiłem, że chrześcijaństwo to nie jest łatwe, to nie w kij dmuchał. To jest ciężka wiara, to nie jest takie lekkie. Wymaga od samego każdego z nas ogromnie dużo samodyscypliny, samokontroli. W każdym jednym praktycznie ułamku. Niesamowicie. No nie jest to łatwe po prostu. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, niech Wam się wiedzie. Przemyślcie te teksty, możecie sobie poczytać, postudiować. Tu są nawet tak, że jest druk, jak nie wiem, czy będzie widać, dużo światła, ale jest pogrubiony i jest taki cieńszy. To są ważne, mniej ważne, ale ja jak to analizuję, to nie ma po prostu nieważnych, to można gadać na poszczególne elementy, rozkładać. To się wiąże jedno z drugim, z tymi książkami tutaj, wszystkimi. Tutaj jest, też są orędzia Serwian i Zadanie Polski. Tutaj ta jest niesamowita książka, Zaufajcie Maryi. Dobrze sobie kupić, czytać, bo to jest, no wszystkie te ważne są. Dzisiaj jest dużo, bardzo dużo tych różnych orędzi na internecie dotyczących tam wojny, taki, taki. Ona się wydarzy, jak się ludzie nie zmienią. Ja już to mówiłem, jak się zmienicie, jak zmienicie swoje życie, odejdziecie od grzechów, to Pan Bóg może wszystko zrobić. No to najdroższa krwi Jezusa Chrystusa przelana za nas na krzyżu, pobłogosław każdego, który to ogląda, miej jego i jego rodzinę w swojej opiece. Amen. Nara.